Idę trudną drogą mego życia, czasem tracę siłę, by odnaleźć powołanie. Wtedy Ty niesiesz mnie całym mym ciężarem. Ufam Ci, ufam Ci, ufam Ci. Ufam Ci, ufam Ci, ufam Ci. Moje serce się w Tobie zakochało, oczy zapatrzone w Twoje święte ciało. Pragnę Twojego ducha, Panie, Panie. Idę trudną drogą mego życia, czasem tracę siłę, by odnaleźć powołanie. Wtedy Ty niesiesz mnie całym mym ciężarem.
Idzie mi się bardzo dobrze. To, że idę w pelerynie, to nie znaczy, że lał deszcz. Akurat świetnie nam dopisuje pogoda. Tak? Atmosfera jest cudowna. Ludzie
Wierzą, że nie będzie lało z jednym wyjątkiem, który ubrał pelerynę.
Tak, ale nie, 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 spokojnie. Pan Bóg czuwa nad wszystkim. Jest dobrze.
Jak się idzie?
Świetnie. Dobrze.
Który raz idziecie na pielgrzymkę?
Pierwszy.
I jak tam z nogami?
Dobrze. Marnie.
Dużo macie roboty jako służba maltańska?
Nie, na razie nie. Właśnie nie, niestety.
I modlicie się, żeby się to zmieniło, tak? Żeby się zaczęła robota?
Nie, żartujemy.
No to dobrze, to jeszcze...
Nie, modlimy się, że wszyscy...
Pomachajcie jeszcze tutaj. Do kamery, tak? O, uwaga, dobra.
Panie nasz, Boże nasz. My to mieliśmy tańczyć, a nie lecieć, ale jak wolicie. Słuchajcie, dołączamy się i tańczymy. Zwiedzasz drogę, która prosto wiedzie nas. Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Ale zróbcie sobie większe koło!
Łamdare, łamdao, łamdare, łamdao, łamdare, łamdao, łamdare, łamdao. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tyś jak skała, tyś jak wzgórze.
Po to, żeby miło spędzić czas, poznać fajnych ludzi, przeżyć jakoś wakacje z Bogiem w ciekawy sposób, na pewno ciekawy dobrze wykorzystać.
Dobrze wykorzystać czas, wakacje.
Na pewno to jest jakieś nowe doświadczenie, coś, co można później długo i miło wspominać, a poza tym daje siłę na cały następny rok, do kolejnych wakacji.
A który raz idziecie na pielgrzymkę?
Piąty.
Czwarty.
Dobrze, dziękuję. O, powiedzcie, po co ludzie chodzą na pielgrzymki?
No nie wiem, po to, żeby... A to ma być poważnie, czy tak?
No, tak jak powiesz, to tak będzie. Ale poważnie, poważnie.
Poważnie? No żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby zanieść swoją intencję na Jasną Górę.
Jesteś Miriam, królowa aniołów, niepokalana, niezwyciężona w boju. Wydepczesz głowę starodawnego węża, pod twą obronę uciekamy się, pod twą obronę uciekamy się, pod twą obronę uciekamy się.